O, ale dzisiaj jest piękny poranek. Ej, co się dzieje z moim pokojem? Czy wy to też widzicie? Tu jest różowo, ale dlaczego tutaj jest wszystko różowe? Spójrzcie tylko na te ściany. Ej, słyszę śmiech. Kto tak się śmieje? Ej! To szalone funky.
Dziewczyny, ale żeśmy zrobiły! <laughs>
No nie, nie wytrzymam z nimi. Ja schodzę tam na dół. Przecież one... A, czy one postradały zmysły? Ja mam tu wszystko różowe, różowo-różowe. No nie. Ej, co wy tu wyprawiacie?
Hej, Majki!
Cześć Tina, ale co wy... Dlaczego macie pędzle?
Fajny masz domek.
Ale dlaczego wy mi przemo...
Yy, nie, nie, nie mam żadnego pędzla, <laughs> to nie mój.
To wy? No przecież widziałem, jak go wyrzucasz, Tina.
To ty trzymałeś.
O, to twój pędzel, ale masz ładny domek, pomalowałeś sobie na różowo.
Nieprawda. Eee, to nie jest mój... Eee, rzucam tym pędzlem.
Od kiedy lubisz różowy?
Co? Ale ja, dziewczyny, czy dlaczego wy przemalowałyście mi domek?
No bo to będzie śmieszne, jak ci przemalujemy domek.
Majki, ale skoro tak bardzo lubisz różowy, to zobacz na to. Puu!
No nie, przecież to mój samochodzik, kochany.
O, to jest super!
Ale piękne autko masz teraz, no, no, no.
No nie jest piękny, jest różowe.
Takim to można jeździć.
Eee, jak wy mnie zdenerwowałyście po prostu, dlaczego ten domek jest różowy?
Majki, to są żarty, no śmiej się razem z nami.
Ech.
No właśnie, to jest super żart.
Żarty! Czy wy widziałyście... Eee, czy wy widziałyście, żebym ja chodził w różowym kolorze? Ja przecież kocham niebieski, tak jak łapeczki w górę, więc możecie zostawić, ale dziewczyny, no przecież wszystko jest różowo, ja nie jestem, nie wiem, jakąś dziewczyną albo Niną, żeby mieć różowy dom.
Chodziłeś?
A to jest taki żarcik, no patrz, jak ładnie wygląda teraz.
Taki żarcik, to teraz mi go odmalujcie na niebiesko, dziewczyny.
Nie.
Sam sobie odmaluj.
Eee, mam pomysł.
Ja ci wrzucę czerwoną skarpetkę do prania, żebyś miał różowe ubranka.
Zoe! Ugh.
Rozwalamy te kwiatki i sadzimy tylko różowe, bo pod
O,
No nie.
różowym domkiem muszą być różowe
o.
Nie, one sobie żartują, one sobie żartują ze mnie.
kwiatuszki.
Nie, nie, one sobie żartują.
O, jak pięknie teraz tu będziesz miał.
One tam sadzą kwiatki, a wiecie co ja dla nich zrobiłem? A ja dla nich piosenkę nagrałem, Majki Szalone Fanki. I premiera jest w sobotę dwudziestego grudnia o godzinie dziesiątej. A one mi robią takie pranki, serio. No dobra, muszę je jakoś stąd e, wypędzić, co ja mam tutaj w skrzynce. Tutaj nic, muszę czegoś poszukać koniecznie, poczekajcie. Może ja mam tutaj, e, nie, wajchy mi przestały działać, przestał działać prąd tutaj. O, o, dobra, czekajcie, co ja tutaj mam? Tu nic, tu nic. O, mam mieczyk diamentowy, biorę mieczyk. Ej, wynocha mi stąd, albo przemalowywać mi domek już natychmiast, dziewczyny.
Nie znajdziesz nas.
No nie, znajdę, znajdę was, bo widzę wasze
Nie wiesz, gdzie jesteśmy.
Aha.
głowy macie kolorowe. Co to są za kwiatki w ogóle posadzone tutaj? No nie. Czy wy musicie wszystko niszczyć, serio?
Piękne piwonie.
Nie, nie.
Ale to nie jest zniszczone, jest inny kolor po prostu.
Majki, po co ci ten mieczyk? No co ty, aż tak się wkurzyłeś?
Tak, to jest mieczyk na was.
I to jeszcze niebieski? A czemu nie różowy?
Eee, to nie jest śmieszne nawet, Zoe. Dziewczyny, zobaczcie, jak ten domek wygląda. No patrzcie, przecież to był zawsze niebieski domek z zielonym Niko, no.
O, taki będzie dla ciebie lepszy.
Ha, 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 proszę bardzo.
Babski mieczyk.
Dobra, wyrzucam go tam, bam, jest wyrzucony. Nie chcę żadnego mieczyka różowego.
Ej, to mój mieczyk!
Majki!
Oddaj go!
Dobra, trudno, później się go poszuka, a tym razem... Nie, wiecie co, dziewczyny? Ja sprzedaję ten dom. Tak, ja go sprzedam.
Co?
Tak, pięknie go już się naprawdę, kolor jest wspaniały. Ja sprzedaję ten domek i się z niego wyprowadzam.
Ale co? Gdzie ty będziesz
Tak.
Majki, co ty za żarty?
mieszkał?
Teraz nam robisz jakiś kawał, weź się uspokój.
No
Ja
Nieśmieszne.
właśnie, to był tylko żart.
kawał... Nie, ja nie robię wam kawału, ja się po prostu wyprowadzam. Wyprowadzam się stąd, sprzedaję moją część domku i mówię wam papa dziewczyny, po prostu tyle.
Tak, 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 bla, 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 dobre żarty, nie przejmujmy się tym w ogóle.
Tak?
No
Co ty tam
Nie wierzyć,
właśnie.
sobie żartujesz?
nie wierzycie mi, tak?
Po prostu trolujesz.
Aha, nie wierzą mi dziewczyny. No dobra, skoro mi nie wierzą, no to ja sprzedaję ten domek na poważnie, więc uwaga, ja sobie tutaj biorę telefon, a ja bym chciał im pokazać, że, że naprawdę to robię. Wiecie co? Wezmę ten telefon ze sobą, proszę bardzo, gdzie są dziewczyny, tylko muszę je poszukać. Uwaga, one so- sobie poszły do siebie, ale patrzcie tutaj, jest tutaj sklep smajslow kropka p l i mamy tutaj zakładkę Majki. Uwaga, wchodzimy w menu, zakładka Majki i patrzcie teraz na to, bluzy, koszulki z szalonymi fankami. Oprócz tego jest jeszcze bluza Niko i Majki. Zjedziemy sobie niżej. Mamy jeszcze tutaj koszulkę Majki i Niko, zestaw breloków Niko i Majki oraz brelok, więc jak ktoś chce, to serdecznie zapraszam. A ja teraz idę do dziewczyn. Ej dziewczyny, słuchajcie, sprzedaję ten domek i się zastanawiam, a, czy go sprzedać już dzisiaj, czy może jutro, ale sprzedam go dzisiaj.
Bla, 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 sprzedajesz dom, tak,
Tylko może, hmm,
Przecież ty w ogóle nie sprzedasz tego domku.
tak, tak.
Nikt go nie kupi.
sprzedaję ten domek za sporą cenę, dziewczyny. U, chyba za milion go sprzedam. Myślę, że to jest dobra cena. Właśnie chciałem się was zapytać, czy za milion, czy za milion jeden go sprzedać, ale sprzedam go za milion. Więc tutaj mam telefon.
Za milion na pewno, ale nas wkręcasz.
Tak, to patrzcie na to.
Nikt go za tyle nie kupi.
Pyk, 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 wybieramy numer. Okej, dzwonię. Mhm, sygnał jest, dobra, jest sygnał. O, halo!
E, Dzień, do, dzień dobry, e, z tej strony agent nieruchomości Tomasz, słucham pana, kto do mnie w ogóle dzwoni?
Dzień dobry, panie Tomku, chciałbym, chciałbym sprzedać mój piękny domek. Jest taki różowy, duży i w centrum miasta przede wszystkim.
O, w centrum miasta, naprawdę taki domek chce pan sprzedać? Jaka jest przyczyna sprzedaży tego domku?
Panie Tomku, niech pan go nie słucha!
O!
Halo, kto mówi? Czy to jakiś mały chłopczyk? Dzień dobry, chłopczyku, ale ja chcę rozmawiać z swoim tatusiem.
A, to tak, to, to mój synek. Proszę pana, ja sprzedaję ten domek, bo wie pan co? Ja już, ja chcę się wyprowadzić na przykład na wieś i już nie chcę mieszkać w centrum miasta. Wie pan, o co chodzi.
No pewnie rozumiem. A gdzie mam przyjechać konkretnie? Jakie jest pana imię? Za ile chce pan sprzedać ten domek?
Nigdzie, proszę nie przyjeżdżać, nigdzie nie ma.
Proszę przyjechać, mieszkam na Smajlandii, za milion chcę sprzedać.
Bla, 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 nie mieszka nigdzie, bla, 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 bla.
Co to za hałasy? Trzyma pan małpy tam u siebie jeszcze w domu? Nie powiedział mi pan nic o małpach.
Nie trzymam małp w domu, to są moje koleżanki, proszę pana, tylko one hałasują. Dobra, to pan przyjeżdża jak najszybciej, do widzenia. Pyk. O, widzicie dziewczyny?
Co ty narobiłeś?
No, sprzedałem swój domek.
Wiesz, jak to będzie ci ciężko odkręcić?
Tomek kupi domek?
No, cóż.
Tak, yy, kupi domek? Tomek, to Tomek, to jego imię to był Tomek. A może nazwisko Domek? Uuu, Tomek Domek, nie spodziewałem się tego. O, patrzcie, skrzek żaby.
Majki, to nie są żarty. On tutaj zaraz przyjedzie i jak my teraz mu powiemy, że to jednak nie jest aktualne, bo ty nie sprzedajesz żadnego domu.
No właśnie, wiesz, jaki on będzie wściekły?
Oczywiście, że sprzedaję. No i co z tego, dziewczyny? Sprzedaję domek, bo przymalowałyście mi go na różowo. Śmiałyście się ze mnie, a mi się to nie podoba. I wiecie co?
Majki, weź, ty nawet nie jesteś spakowany, twoje wszystkie rzeczy tutaj leżą i co, przyjdzie ten agent nieruchomości i, i pewnie to będzie jakiś, jakaś podstawiony.
Wyprowadzę się. Ja mu wszystko zostawiam tutaj, dziewczyny, w tym domku, żeby on sobie to wziął, bo może odda to komuś biedniejszemu
Te
A jak on
niż ja.
wszystkie...
zareaguje, jak zobaczy te wysuszone ryby?
O!
Wysuszone ryby, ale to, no faktycznie mam tutaj rozdymki, ale to ja mu zostawiam w prezencie, jako taka nagroda. Tutaj jest wszystko na sprzedaż.
Zostawisz te wszystkie rzeczy tutaj, tyle rzeczy robiliśmy razem w tym domu i ty porzucisz to wszystko?
Oczywiście, że tak, wyprowadzam się stąd. Moje obliczenia wam zostawiam, wszystko wam tutaj zostawiam, dziewczyny.
No ale czemu?
Głowę wilka. No bo przemalowałyście to na różowo, no zobaczcie, jak to wszystko wygląda, śmiałyście się...
No ale to był tylko żart, to był żart.
O! Przyjechał pan Tomek Domek.
No właśnie, żartowałyśmy.
Co?
No nie wiem, dziewczyny, mnie to nie bawiło. O, dzień dobry, panie Tomku.
O, dzień dobry, panie Majki, ja jestem Tomek Domek i przyjechałem po pana domu. Jaki duży, jak pan tylko spojrzy tutaj.
Panie Tomku, panie Tomku, to nie jest, to jest nieaktualne, nieaktualne, nie ma żadnej
Uuu, tu jest zadaszenie.
Tak, tak.
sprzedaży.
O czym ona mówi, co pani mówi za jakieś głupoty, ja się z panem Majkiem umawiałem na wszystko, zobaczymy tutaj, o, z boku jak ładny garaż, tak, z tyłu, co my mamy jeszcze z tyłu, jakieś tutaj rzeczy są, patrzcie państwo, normalnie basen, wszystko jest tutaj.
To...
No mówiłem panu wszystko, ja tutaj mam. Wszystko, naprawdę.
Przestań.
No cóż, dziewczyny, jak mówiłem, pan Tomek Domek się zna tutaj na wszystkim. Ja mu sprzedaję ten domek, mój piękny, za okrągły milion.
Nie zgadzam się! Nie zgadzam się!
No cóż, ty się możesz nie zgadzać, ale to jest mój domek, więc ja go sprzedaję.
Protest!
Dobre, panie Majki, możemy przejść do rzeczy, naprawdę, tutaj ja zaraz panu dam pieniądze, spiszemy sobie wszystko ładnie, pięknie, czy samochodzik również pan sprzedaje?
Nie!
Wie, nie, samochodzika nie.
Nie, nie, nie samochodzik.
Samochodzikiem muszę akurat jeździć jeszcze i będę musiał go przemalować, ale to myślę, że z pieniędzy z domku to ja go z przyjemnością sobie przemaluję na jakiś inny niebieski kolor. A teraz, dobra, da mi pan pieniądze i pan się już może wprowadzać tutaj kogoś do tego domku, bo mi to się już nie chce tutaj mieszkać, wyprowadzam się.
Ale kto tutaj inny będzie mieszkał?
No właśnie, to zawsze był twój domek.
A bo ja wiem, kto tu będzie mieszkał, ktoś go kupi na pewno, ktoś nowy z nas Smilandii będzie i po prostu go sobie kupi. Ja zaraz mam dostać kasę, dziewczyny, co wy na to?
Panie Majki, proszę bardzo, to są pieniądze dla pana, będzie pan sobie mógł kupić nowy
Póki nie dostaniesz tych pieniędzy, to ja nie uwierzę.
Co?
Co?
Nie,
Nie, ja
domek za to.
nie, nie, na pewno
je zabieram!
Ej, hola, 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 co wy wyprawiacie, dziewczyny?
nie, na pewno nie.
O, dziewczyny, weźcie, możecie zostawić, to są moje pieniądze. Ej, Zoe, halo, oddawaj tą kasę już.
Nie, nie, ja
Oddawaj te
Oddaj mu te
się nie
pieniądze.
pieniądze.
zgadzam.
Oddawajcie te pieniądze, Zoe, natychmiast.
Dziewczyny, ale nie możemy go okradać.
No przecież co ty robisz, Zoe?
Co wy robicie?
Oddaj pieniądze.
A, to, to racja.
Macie oddać mi pieniądze. O, patrzcie, już jest napisane, że sprzedane. Tak jest, sprzedany domek, sprzedany domek.
I gdzie ty teraz niby pójdziesz?
Ja teraz wyjeżdżam ze Smilandii, wyprowadzam się stąd.
Proszę te pieniądze wziąć z powrotem i oddać dom.
No ciekawe.
Czy wy możecie przestać mi zabierać te pieniądze już? Dziękuję bardzo.
Ja już wszystko oddałam.
Dobra, w porządku, dziękuję bardzo. Tutaj biorę jeszcze te... Wow, ale tu jest kubka ciężka pieniędzy, ja nie mogę. Dobra, dziękuję panu bardzo. E, do widzenia, papa wszystkim. Wyprowadzam się stąd.
Majki, o, możesz to jeszcze odwrócić. Oddaj dla pana Tomka pieniądze.
No właśnie, odwołaj
Nie, do widzenia, panie Tomku!
Majki!
to.
Do widzenia, panie Majki.
Majki!
Jedziemy sobie stąd, wyprowadzamy się do innego domku, do innego domku, la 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 la, mój różowy samochodzik, nie będzie tu szalonych fanek, nie będzie tu szalonych fanek, juhu, ej, patrzcie, ten jest niebieski, wow, może bym ten kupił domek, uuu, ciekawe, czy pan Tomek by mi sprzedał ten domek, hihi. Zobaczmy, co jest w środku, tutaj ja podejrzę i później zapytam pana Tomka. Wow, patrzcie, tutaj jest niebiesko, jest wejście od razu do kuchni, tutaj jest salon, bez telewizora, ja mogę sobie tu wszystko urządzić i kupić. <gasps> Ja nie mogę, ej, patrzcie, tutaj jest sypialnia z łóżkiem niebieskim, tu jest wejście jeszcze wyżej, tylko trzeba uważać na schodach, bo one takie są. I toaleta, patrzcie, toaleta, o, tutaj trzeba będzie, au, wypadłem aż z okna, tutaj trzeba będzie to wszystko naprawić, ale ten domek jest genialny, on mi się tutaj podoba i mam widok na Smilandię, ale podjadę sobie jeszcze kawałeczek dalej, zobaczymy, jakie domki są tutaj dalej. Podjadę sobie na koniec tutaj do niebieskiego domku, tu jest kolejny niebieski i tu jest kolejny niebieski. Uuu, może w tym zamieszkam, będę jeszcze dalej od Smilandii. Czekajcie, zobaczmy, co tutaj jest w środku. A, tak samo jest, czyli jest tutaj kuchnia, szersze schody, ale jest bardziej umeblowane, tylko e, chyba tutaj dawno ktoś robił przemeblowanie, bo wszystko jest do tyłu, więc e, dobra, tego domku jednak nie chcę, więc zastanawiam się nad tym pierwszym, albo może jeszcze zobaczymy ostatni domek, jak w ogóle wygląda. Tu jest w ogóle stoisko buziaków jeszcze, oj, perfumy, może się popsikam, psik, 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 dobra, o, będę pa pachniał e, czymś dziwnym. Dobra, i zobaczmy ten domek ostatni. Tu mamy ładnie, pięknie kuchnię. Tu mamy, uuu, tu już jest dobrze umeblowane, chociaż trochę bałagan. Ej, podoba mi się tutaj. Milo się robi interesy. Uuu, ktoś tu robił interesy. Może to był właśnie pan Tomek Domek. Zobaczmy, jak góra jeszcze wygląda toaleta. Jest toaleta i są szyby na toalecie. Ej, ja kupuję ten domek, słuchajcie, kupuję w ten domek, ale zobaczmy jeszcze, jaki tutaj jest widok na zewnątrz. O, ale fajnie, o. Ale zaraz, zaraz, ja tam coś widziałem. Czy to są moje... Czy to są dziewczyny, czy to są szalone fanki, czy one naprawdę jeszcze tutaj muszą mnie śledzić? Dobra, ja kupuję ten domek na pewno na sto pięćdziesiąt procent. Ja zostawię tutaj sobie wszystkie pieniądze, patrzcie tylko na to. Zostawiamy kasę tutaj, siup, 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 kasa zostawiona, domek kupiony. A co one tutaj są? Dziewczyny, co wy tutaj wyprawiacie?
Majki,
Majki, dawaj
O, Majki!
wróć!
buziaka!
Co ty tutaj robisz?
Co?
Jakie przypadkowe spotkanie!
Dziewczyny, ja się...
Całkiem przypadkiem otworzyłyśmy tu interes.
Ja się wyprowadziłem od was, dziewczyny, i nie chcę, żebyście tu były.
Otworzyłyśmy tutaj takie stoisko buziaczków. Mm.
Nie, ja nie chcę żadnego buziaczka. Ja jadę do galerii, muszę prezent na święta skołować.
Majki!
Majki, no wracaj tutaj!
Majki, no weź!
Nie!
Majki! Wróć
Myślisz,
Nie ma takiej opcji.
do nas!
że jesteśmy wolniejsi od Od samochodu!
Nie ma takiej opcji, one... O, aż w drzewo przywaliłem. One wszędzie za mną chodzą, serio, ja chcę... Ech, ja się specjalnie od nich wyprowadziłem, bo przemalowały mi domek na różowo. Co to ma być w ogóle? O, ale w galerii sobie chociaż odpocznę. Tutaj ich nie będzie. Może sobie zjem coś w restauracji? O, albo pójdę do kina na przykład. O, to jest świetny pomysł. O, ale czekajcie, zabawki. Ja mogę kupić zabawki na przykład jakieś. Uuu. pięćset złotych? Co tu robi Zoe? Co ty tu robisz, Zoe?
E, co panu podać?
Mi co podać? Nic mi nie podać, nic nie chcę już z tego sklepu.
Ja panu podam e, domek z Smilandii.
Nie, ja nie chcę żadnego domka ze Smilandii, ja chcę, o, ja chcę świętego spokoju. Ej, no co jest?
Majki, no wróć do nas. To był żart, ty się...
Przepraszamy.
Tak, my nie chciałyśmy, żebyś się obraził.
Ale dziewczyny, wy przecież przemalowałyście mi cały domek.
Dzień dobry, witam, witam, co dla pana?
O, co jest? O, Tina, serio? Nic dla mnie.
O, pan ma taką ładną bluzeczkę, tutaj może takie spodenki do tego zaproponuję gratis.
Niebieskie w sumie ładne, ale e, dziewczyny, nie o to chodzi.
Tak, jest oferta spodnie plus domek z Smilandii gratis.
Tak.
Ale przecież o, ja się specjalnie wyprowadziłem, bo wy mi tam dokuczacie.
Majki, no wróć do nas, błagam cię, wróć, nie możemy
No mój domek był taki piękny.
Majki!
wytrzymać bez ciebie, proszę.
Ale ja już sprzedałem ten domek, dziewczyny.
Majki, ale masz jeszcze te pieniądze, kupisz go z powrotem, odmalujemy ci go na niebiesko.
Tak,
Albo na jaki kolor chcesz?
Ach.
obiecujemy.
Ale nie będziecie już robić takich rzeczy, no bo ja mam tego dosyć, ja chcę
Nie, i
Nie.
Nie
nawet mam dla ciebie
odpocząć.
będziemy.
prezent, ale chcę ci go dać na dworze.
Hmm, no nie wiem, jak myślicie, uwierzyć dziewczynom?
No proszę, zobacz nasz prezent, chodź szybko, chodź, chodź.
Dobra, to idźcie go przygotować, a ja tutaj tylko coś załatwię.
Ale on jest gotowy, chodź, mam spakowany.
Dobra, to zejdźcie na dół, ja za sekundę do was przyjdę.
Chodź, Majki, szybko.
Ej, nie mam pojęcia, czy mam dziewczynom zaufać, czy mam wrócić. Weźcie, napiszcie w komentarzu, czy mam wrócić, albo zostawcie łapeczkę w górę. I pamiętajcie o tym, że dwudziestego grudnia o godzinie dziesiątej w sobotę będzie moja piosenka dla szalonych fanek, więc serdecznie wszystkich zapraszam. A ja teraz idę, no w sumie mam dla nich piosenkę.
Majki, co tam nas obgadujesz, szalone fanki? Słyszałam, szalone fanki powiedziałeś.
E, nic, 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 nic. Ej, pamiętajcie, żeby im nie pisać tylko w komentarzach nic. E, nic, nie, naprawdę dziewczyny, nic się nie stało, tak?
Dobrze, Majki, więc chciałabyśmy cię oficjalnie przeprosić. Mamy dla ciebie prezent wspólny, tutaj kupiłyśmy i czy wybaczysz nam?
Prezent dla mnie? Dobra.
Tak.
Ja też mam tutaj dla ciebie, proszę.
O, kolejny prezent. Dziękuję za blok trawy i jakiś prezent. Co to jest? <gasps> Uuu, to jest jakieś autko. Wow, i muszę je sam
Tak.
Niebieskie.
złożyć. Normalnie super. Zestaw młodego mechanika. Ej, podoba mi się w sobie taki prezent, mogę sam zrobić.
Bo ja nie skończyłam go po prostu robić, bo, bo się śpieszyłam, bo wiesz, ja, ja się zajmuję samochodami, ale miałam za mało czasu.
Nie, w porządku.
No ale zobacz, tutaj klapa się otwiera i zamyka i drzwi też.
Tak, wszystko działa, ej.
Ale jest niebieski, jest niebieski, tak?
Tak, podoba mi się, będziemy go wszyscy razem kończyć. Ej, ja go skończę razem z moimi widzami.
Czyli zgadzasz się, żeby wrócić?
Tak.
Jupi!
Zgadzam się, zgadzam się, zgadzam się.
Tak, wrócę, wrócę do mojego domku.
Majki wróci!
Wrócę do mojego domku, przemalujemy go i wy pamiętajcie, możecie mi napisać w komentarzu, co brakuje tutaj na przykład do tego autka, jakich części, wtedy będziemy razem go składali. A teraz uciekamy, pa pa!
Jupi! Wracamy!
A jak chcecie więcej filmików z szalonymi fankami, to wpadajcie na mój drugi kanał, Majki Roblox. Kliknijcie tutaj, zostawcie suba, tam jest więcej filmików, machamy wam!
Tak.
Wbijajcie na drugi kanał Majki, zostawcie suba!
I zostawcie suba.
I tutaj macie jeszcze inne filmiki, klikajcie!